Autoportret. Zaprasza Marcin Bałtryk, Puls Biznesu.
Autoportret. Zapraszam, Mateusz Żuchowski, Classic Auto.
Dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Autoportretu. Tym razem niemal dosłownie będzie to autoportret, bo nie będziemy opowiadali o człowieku ani o marce, a o konkretnym modelu. Już to robiliśmy, ale zrobimy po raz kolejny, bo model jest wyjątkowy. Nazywa się B M W i jest sportową odmianą serii pięć, czyli mówimy o M pięć.
Tak. No troszkę spłyciłeś, co? Jeśli tylko mówimy o sportowy, sportowa odmiana serii pięć. No z jakiegoś powodu mówimy akurat dokładnie o tym samochodzie spośród wszystkich sportowych sedanów, które na świecie istnieją i których, no trzeba przyznać, jest coraz więcej, prawda? Mamy coraz większą dostępność na ulicach y, tych takich luksusowych sedanów o sportowych aspiracjach przez cały czas jest tylko więcej. I ich historia zaczyna się właśnie od tego jednego samochodu serii pięć z literką M. Literką, która no, zmieniła wszystko, przynajmniej dla B M W.
No tak, bo na pewno kojarzycie Audi R S, Volkswagena R. Ten motoryzacyjny alfabet jest dość szeroki. Jest tam też wśród nich S S. Oczywiście chodzi o Chevroleta czy, czy Jaguara.
Czy Jaguara.
Ale rzeczywiście M pięć no jakby zapoczątkowało taką modę na dodawanie mocy czy podkręcanie emocji w, no mówmy się, zwykłych sedanach.
W sedanach klasy średniej. Tak.
I w mojej świadomości te usportowione samochody istnieją od zawsze. Przynajmniej taką mam wrażenie.
Mhm.
A to jest historia, która zaczęła się w osiemdziesiątym czwartym roku.
Tak. Że ona technicznie się zaczęła pod koniec lat siedemdziesiątych od, tutaj znowu kurczę, trudny element historii, bo szczerze mówiąc, zaczęła się od apartheidu.
Ta motoryzacja jest coraz e, trudniejsza do opowiadania.
<laughs> Tak. Yy, tak, no właśnie, jakby jak to zrobić, żeby te algorytmy <laughs> jednak nas nie wycinały. Ale rzeczywiście zaczęło się od tego, zresztą uczciwie mówiąc, wiele, żeby nie było, że tylko B M W, wiele ciekawych sportowych samochodów miało początek swojej historii w momencie, kiedy R P A no, było jakby wyizolowane ze względu na ograniczenia innych krajów związane właśnie z apartheidem, polityką tamtego kraju. I, ale jednak no, w pewien sposób ludzie, którzy tam mieszkali, chcieli jednak spełniać swoje marzenia motoryzacyjne, chcieli również spełniać swoje marzenia motoryzacyjne związane z wyścigami. W ten sposób powstało wiele ciekawych samochodów. Jednym z pierwszych znaczących sukcesów właśnie była sportowa, torowa odmiana serii pięć, która już w siedemdziesiątym ósmym roku została przygotowana przez ten regionalny oddział firmy B M W, no jednak razem z Tak, regionalny z R P A, ale razem ze wsparciem tego działu B M W, wtedy jeszcze nie nazywanego B M W M, a B M W Motorsport, Wtedy to też była malutka firma, oni dopiero te sukcesy w Formule jeden i związane z tymi wszystkimi kultowymi modelami dopiero miały nadejść.
Regionalne z R P A, tak?
I ciekawe w ogóle, czy by tak naprawdę by nadeszły, gdyby nie to, że wtedy ten południowoafrykański dział odezwał się do, do Garching, tej miejscowości pod Monachium, z prośbą o stworzenie takiego samochodu sportowej odmiany, która nazywała się pięćset trzydzieści M L E, wtedy jeszcze, która okazała się wielkim sukcesem, ponieważ ta wyścigowa odmiana wygrała w pierwszym sezonie z piętnastu wyścigów, wygrała piętnaście? <laughs> Wygrała wszystkie, wszystkie wyścigi i potem jeszcze przez wiele, wiele lat zachowywała bardzo dużą konkurencyjność na, konkurencyjność na południowoafrykańskich torach. I też ze względów homologacyjnych musiało powstać sto dziesięć sztuk drogowych tego samochodu. No i to był ten początek, to był ten zalążek. W momencie, kiedy one się rozeszły, wtedy Niemcy pomyśleli, o, coś jest na rzeczy. Dwa lata później powstała wersja w Niemczech nazywana M pięćset trzydzieści pięć i, która jeszcze nie była de facto wersją M pięć, no ona odeszła, nadeszła, tak jak mówiłeś, kolejne cztery lata później przy debiucie kolejnej generacji piątki E dwadzieścia osiem. Wtedy te wszystkie już planety ułożyły się tak, jak się miało ułożyć. Na salonie w Amsterdamie został pokazany, no można powiedzieć, nowy typ samochodu, czyli coś, co do tej pory nie istniało. Sedan klasy średniej, popularny, ale jednak z silnikiem super samochodu. Wtedy już sześcioletnim trzy i pół litrowym silnikiem rzędową szóstką z B M W M jeden, no jednak to był samochód M jeden, kolejny przełomowy model, który miał konkurować z Ferrari czy Lamborghini. Duże wydarzenie, niekoniecznie sukces komercyjny de facto, ale duży sukces wizerunkowy dla B M W, samochód, który powstał przy okazji Olimpiady w Monachium. No i ten silnik po latach znów zabłysnął, znów trafił na nagłówki gazet, za, za, znów trafił na nagłówki gazet za sprawą tego, że no, został po prostu władowany do sedana. Rzecz, która no, w kolejnych latach także się przytrafiała innym firmom i znów rozpalała wyobraźnię i znów pisała historię, ale to był pierwszy raz, kiedy no, można powiedzieć względnie już masowy producent stworzył no, tak karkołomną rzecz.
No, dodajmy, że ta karkołomna rzecz to był silnik sześciocylindrowy rzędowy, dwadzieścia cztery zawory. O mocy, uwaga, dzisiaj to w ogóle nie robi wrażenia.
Mhm.
dwieście osiemdziesiąt sześć koni mechanicznych.
Mhm.
Rozpędzał tego no, średniego sedana do setki w nieco ponad sześć sekund.
Tak, tak, tak.
Znowu dzisiaj nie robi wrażenia, bo e, jesteśmy w osiemdziesiątym czwartym roku, czyli stosunkowo niedawno.
Tak. Znaczy, pamiętajmy, że Polska wtedy, dla, dla kontekstu, Polska produkowała dużego Fiata, była no świeżo po zakończeniu produkcji Syreny. Z drugiej strony mówimy o samochodzie właśnie, który miał dwieście osiemdziesiąt sześć koni, który potrafił w komforcie przewieźć cztery osoby i w komforcie utrzymywać z nimi prędkość powyżej dwustu kilometrów na godzinę. I silnik, no naprawdę rasowa jednostka, która kręci się do ponad ośmiu tysięcy obrotów, prawda? Więc to właśnie wszystko zależy bardzo od kontekstu.
Ja jeździłem zresztą niedawno właśnie pierwszą M pięć. Jest kilka dosłownie egzemplarzy w województwie mazowieckim, ale, ale udało mi się jednym z nim troszkę pojeździć, nawet na torze. Trzeba przyznać, że rzeczywiście z dzisiejszej perspektywy ym, kuriozalnie <laughs> wolny samochód. To znaczy, co jest ciekawe, że czytałem przed, przed zajęciem miejsca za kierownicą testy tego samochodu właśnie tam sprzed czterech dekad i amerykańscy dziennikarze pisali o tym, och, jak tam szybkość reakcji, w ogóle osiągi, to jakby niemożliwe do nadążenia dla człowieka, więc nie wiem, czy to jakby ludzie w tym czasie się tak zmienili.
No, percepcja się na pewno zmieniła.
<laughs> Bardzo się musiała zmienić.
Percepcja. No ten samochód, czy pierwsze B M W M pięć to z osiemdziesiątego czwartego roku było produkowane dosyć krótko, jedynie przez cztery lata, bo E dwadzieścia osiem zdążyło się zestarzeć.
Tak. Tak. Tak.
I, no i e, przyszedł czas na, e, na następcę, czyli B M W pięć serii E trzydzieści cztery. Tak. Tam również postanowiono stworzyć wariant, e, wariant M, e, M pięć drugiej generacji, E,
Tak. Co, ale też dalej to był samochód, właśnie mówisz, że zobacz, to tylko cztery lata produkcji. Jak, jak bardzo się zmienił też potencjał takich modeli, jak bardzo się zmienił rynek motoryzacyjny, jeśli chodzi o wykorzystanie takiego potencjału. Wtedy to był samochód tworzony niemal przy okazji, właściwie jeszcze takimi trochę chałupniczymi metodami, nawet nie na linii produkcyjnej, tylko te samochody na pewnym etapie produkcji zostały, były ściągane z linii produkcyjnej, wiezione trzydzieści kilometrów obok do miejscowości Garching, tam dopiero ręcznie paru przerabiane, tak, na, na M-ki.
przerabiane na M-ki.
Druga generacja, mimo kultowego statusu dziś, ona właściwie minimalny zaliczyła progres wobec poprzednika, to znaczy dalej miała ten sam silnik, już mówiono o tym, że tam się powinno znaleźć V osiem, jednak jeszcze nie skorzystano z niego, korzystano z tej samej rzędowej szóstki co, co w poprzedniku, więc nadal stosunkowo skromne były jakby początki tej M pięć wobec tego kultowego statusu, które już, już wtedy jednak już miała, tak.
Już ma, już miała. No więc B M W e, drugiej generacji, B M W M pięć drugiej generacji e, wykorzystuje, możemy powiedzieć, ten sam silnik, w sensie w tym samym układzie, tak?
Tak, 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 tak.
trzy i sześć dziesiątych litra, sześć cylindrów, e, z tym, że już tutaj mamy do dyspozycji trzysta piętnaście tak.
Tak.
koni mechanicznych. Potem ten silnik przechodzi drobne zmiany, tak. W sensie ma trzy i osiem dziesiątych litra pojemności e, i dysponuje trzysta czterdziestoma końmi mechanicznymi i, co jest jakby, występuje też w nadwoziu kombi.
Końmi w wersji europejskiej, tak. Tak.
Ja tym samochodem miałem okazję się przejechać przy okazji premiery najnowszej generacji B M W M pięć.
O. Aha.
Udostępniono kilka samochodów jakby historycznych.
Mhm.
Przejechałem się właśnie tym, tym samochodem kombi i no jest, byłem totalnie zaskoczony właśnie brakiem tego wow.
<laughs>
Tym, że to był naprawdę bardzo komfortowy samochód, jak na wyobrażenie o dzisiejszych M K, które są twarde, takie bardzo, bardzo nastawione na agresję, na tor, wkurzone.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Tak, tak. Napięte, nie? Tak. Wkurzone takie są, tak.
Tam to był taki kanapowóz.
Tak.
No próbowałem go tam cisnąć.
Mhm.
Oczywiście jechał, natomiast no w ogóle nie byłem w stanie uwierzyć, że to jest trzysta czterdzieści koni mechanicznych.
Mhm. Mhm.
Natomiast no zapach i cała, cały ten anturaż, no, cudowne świadczenie.
Mm, mhm, mhm.
To był samochód z muzeum, więc E, więc tym bardziej jakby czuję się zaszczycony, mm.
Mm.
że mogłem, miałem okazję poprowadzić. Stałem też w kolejce do E dwadzieścia osiem, ale niestety wyzionęło ducha.
To.
E, coś tam się popsuło i zostało wycofane z tych jazd. Więc jesteśmy w, w generacji drugiej. E, samochód już ma swój, już ma jakby swoją markę, tak?
I co? Ma swoją markę, ale zobacz na przykład, że ta wersja kombi, ich powstało kilkaset sztuk.
Już. Tak, no to jest, tak, to, to jest biały krok.
siedemset dziewięćdziesiąt jeden chyba tak dobrze pamiętam.
To jest biały kruk.
Tak, tak.
Jeżeli ktoś dzisiaj taki samochód ma, to nie gnieść, przykryć folią, lata będzie służyć.
Tak. I cementu nie wozić.
I cementu nie wozić.
Mimo niepozornego wyglądu, bo zobacz, że też te pierwsze M pięć miały to do siebie, że one z wyglądu praktycznie w ogóle się nie różniły, prawda?
Nie, nie, nie miało, emble-, miało emblematy.
Wobec... Tak, tak. Jakiś tam spoilerek tu czy tam, tak.
E, ten na silniku M-Power, natomiast w środku rzeczywiście wyróżników żadnych nie zauważyłem.
Tak. Tak.
E, nawet kierownica była taka po prostu zwykła, jak w, w...
Tak. Znaczy nie, ona była, nie, wiesz co, ona była z M jeden, tak, ale nadal, znaczy nie była taka egzotyczna, tak, jakby, tak.
Może, ale nadal, nadal nieegzotyczna. Wyglądała jak zwykła cywilna kierownica.
Tak, tak, tak.
I fotele też nie zdradzały żadnych oznak sportowości, że tak powiem.
Tak, jak gdzieś, mhm. No.
Po prostu wygodne, skórzane fotele.
No, ale na pewno ponad trzydzieści lat temu ten obrotomierz wyskalowany tam do ponad ośmiu tysięcy obrotów, to, to musiał robić wrażenie, prawda?
Tak, to jest osiemdziesiąty ósmy rok, wtedy ta druga generacja za, zadebiutowała.
Tak, tak. Zobacz, to my jesteśmy zepsuci po prostu. Ile my teraz potrzebujemy bodźców, prawda? To zobacz, to jest chyba tak, prawda, że my jesteśmy przebodźcowani.
No to prawda.
Wszędzie muszą być jakieś tutaj wodotryski, fajerwerki, czerwone napisy i tak dalej.
No to teraz przebodźcujecie i B M W też, bo w dziewięćdziesiątym ósmym roku pojawia się generacja trzy tego modelu, E trzydzieści dziewięć, i już nie ma rzędowej szóstki.
Tak. Tak, tak. No w końcu ma tą V osiem, którą już tak długo chciano tam wsadzić.
Ma V osiem, tak. I to już jest czterysta koni mechanicznych.
I co ciekawe, ja w ogóle, ym, ja pamiętam debiut tego samochodu, tu cię zaskoczę.
Ja niestety też.
<laughs>
Ja niestety też pamiętam debiut tego samochodu i może przestańmy mówić o tym, co pamiętamy.
Yy, tylko pamiętam to, że mówiono o tym, że to już jest nie to.
Koniec, tak, nie ma rządowej szóstki.
Tak, nie ma żadnej szóstki, jest V osiem, że to już właśnie jest teraz będzie takie, takie amerykańskie nieomal, że taki po prostu bardzo wygodny.
Jest V osiem.
To był zresztą też pier-, to była pierwsza generacja M pięć, która była produkowana na jednej linii ze zwykłą piątką. Więc to już nie była tam, można powiedzieć, z jednej strony chałupnicza robota, ale z drugiej strony taka wyspecjalizowana, prawda?
Zabrano tą wyjątkowość, tak?
Tak, tak.
Dobrze, zabrano wyjątkowość, dodano mocy. czterysta koni mechanicznych, no to już jest sporo.
Mhm.
Auto przez, było w sprzedaży przez pięć lat, ja dobrze pamiętam, do dwa tysiące trzeciego roku.
Mhm. Tak.
Prawie dwadzieścia jeden tysięcy egzemplarzy.
Właśnie. Absolutny rekord.
Nie ma, nie ma już kombi, nie występowało jako kombi.
Tak.
Auto przyspieszało do setki i to jest pewne zaskoczenie. Pamiętasz E sześćdziesiąt, E dwadzieścia osiem ile przyspieszało? W sześć sekund, tak.
No tam mówiłeś sześć sekund, no.
No to tu pięć trzy, czyli postęp
Mhm.
Niespektakularny i nadal dzisiaj pięć trzy, okej, może robi wrażenie, ale to jeszcze nie, nie wyrywa z butów.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
Natomiast wtedy rzeczywiście z butów wyrywało.
Ale też trzeba przyznać, że to, co robi wrażenie, to prędkość maksymalna tego samochodu.
Tak, tak.
On już wtedy śmigał prawie trzysta kilometrów na godzinę.
Tak, tak. Do, do, no, była ograniczona do dwustu pięćdziesięciu, o ile pamiętam dobrze, za dopłatą można było to z tego z ograniczenia zrezygnować i to jest rodzinny sedan gnający blisko trzystu na godzinę.
Tak, ale tak, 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 tak.
Robi wrażenie teraz i robiło wrażenie również wtedy. dwa tysiące piąty rok to jest debiut E sześćdziesiąt, czyli kolejnej, czwartej już generacji tego samochodu.
Trudnej do oceny przez cały czas.
Trudny do oceny, w sensie cały czas jego design to jest ten, to, to z czym mam problem, bo to jest ten, o ile pamiętam, to banglowski design jest, Chris Bangle, o którym też pewnie opowiemy.
Mhm. Tak, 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 tak. Tak, zdecydowanie.
E, dość, no powiedzmy, kontrowersyjny projekt, natomiast dzisiaj przełomowe, natomiast dzisiaj rzeczywiście widzę, że te samochody zaczną się podobać tym, którzy je wtedy bardzo ganili.
Tak. No, przełomowe, przełomowe. Tak, tak, tak.
I ten samochód jest wyjątkowy, bo po raz pierwszy i ostatni pod maskę trafił silnik V dziesięć.
No właśnie, niesamowita rzecz. Związana była głównie, to był troszkę marketingowy chwyt związany z tym, że wtedy B M W było zaangażowane w Formułę jeden, co myślę możemy pamiętać ze względu na również związek Roberta Kubicy z tym zespołem.
Tak, tak.
On startował wtedy, to są właśnie te czasy, kiedy on zaczynał starty z B M W, wtedy też B M W M pięć trafiło na drogi. Jeden i drugi bolid, można powiedzieć, z jednej strony służbówka Roberta Kubicy, a z drugiej strony M pięć, miały silnik V dziesięć, choć oczywiście same silniki były daleko inne, no siłą rzeczy nie, nie, nie mogła być to ta sama jednostka, nawet pojemność była inna, pięć litrów w przypadku tego V dziesięć w M pięć, ale dla uczciwości trzeba oddać, że one były produkowane na jednej linii produkcyjnej, bloki powstawały w tej samej hucie w Landshut, takim wyspecjalizowanym miejscu właśnie w takich egzotycznych motorsportowych jednostkach, więc rzeczywiście była to rzecz całkiem wybitna, całkiem wyjątkowa dwadzieścia lat temu, a dzisiaj jeszcze bardziej wyjątkowa.
No i cztery lata sprzedaży tego samochodu, od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziesiątego, znowu dwadzieścia tysięcy sześćset egzemplarzy, czyli tyle osób zachciało posiadać samochód z jakąś cząstką napędu z, z bolidu F jeden.
Mhm. Mhm.
Dodajmy tak dla, dla kronikarskiego obowiązku, że auto, czy silnik dysponował mocą pięciuset siedmiu koni mechanicznych, do setki startował w cztery przecinek siedem dziesiątych sekundy i rozpędzał się do dwustu pięćdziesięciu, również to było wynikiem ograniczenia i na pewno dało się zdjąć i też występował jako kombi.
Też występował jako kombi i znowu
Natomiast ja go nigdy nie widziałem jako kombi na żywo.
Jest w Polsce, znowu w Polsce jest parę sztuk, dziesięć procent produkcji mniej więcej, dziesięć procent produkcji, czyli dwa tysiące, tak? Mniej więcej z tego wyszło, yy, czyli już troszkę więcej niż poprzednik, dalej sprawa dość niszowa.
Dwa, dwa i pół tysiąca.
Yy, Też jeszcze z kronikarskiego obowiązku dodam, że mówiłeś, że pięćset siedem koni, moc maksymalna, ale do życia budził się ten samochód z mocą czterysta koni. Co ciekawe, dopiero w momencie, kiedy na kiero-, nie, nie na kierownicy, na tunelu środkowym, jeśli się nacisnęło przycisk Sport, wtedy dopiero y, uwalniało się całe pięćset siedem koni.
pięćset siedem koni.
I tutaj też już było widać taką cechę y, M pięć, która no, z upływem lat tylko się nasilała i dzisiaj jest takim jednym z wyróżników, to znaczy milion, absolutnie milion możliwości kombinacji ustawień. Tam można ustawić wszystko i wszystko <laughs> ma wiele ustawień, co z jednej strony jest fajne, że można sobie tak zmieniać, ale z drugiej strony, żeby to dobrze ustawić, to też trzeba troszkę na to mieć czasu i serca, żeby jakby wydobyć ten potencjał dynamiczny z tej konstrukcji. No ale rzeczywiście przez to też możliwości i wszechstronność tego, tego całego no, podwozia, nie tylko napędu, no jednak rzeczywiście nieprzeciętne.
Ja pamiętam, ja pamiętam jeden z testów w, w Top Gearze jeszcze z czasów, kiedy tam zasiadał e, Clarkson, e, gdzie ścigał się, e, właśnie siedział w, w B M W M pięć, ale chyba nawet tam tej piątej generacji czy szóstej.
Mhm. Mhm.
To jest jakby nieistotne dla tego, co mówię.
Mhm. Nie, ty masz sześćdziesiąt, to pamiętam.
E, chyba W sześćdziesiąt siedział e, i był wyścig z jakimś zwykłym miejskim samochodem, tylko on musiał najpierw ustawić pożądane przez siebie ustawienia, zanim jak to dokon-, tego dokonał, to jego konkurent był już u celu.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm. Tak, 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 tak.
Więc tak. rzeczywiście skonfigurowanie tego, co się chce, jakby z każdym kolejnym, kolejną generacją B M W stawało się coraz bardziej skomplikowane, inaczej dawało coraz więcej możliwości.
Mhm. Ja bym powiedział, że te ciągoty inżynierów <laughs> jednak nie wiedzieli, kiedy troszkę przestać, prawda? Jednak dodawali ciągle więcej i więcej.
Tak.
Z jednej strony rzeczywiście jest y, bardzo fajna, ale z drugiej strony no, jednak może być pewnym wyzwaniem.
Tak jest.
Tak.
Także przesuwamy się do roku dwa tysiące jedenasty, B M W M pięć generacja pięć, oznaczenie F dziesięć.
V.
Pod maską ląduje silnik, czyli dwa cylindry, dwa cylindry nam ucieka.
V osiem, czyli się co... Tak. Czyli z, z jednej strony niesamowita jednostka cztery przecinek cztery litra, V osiem świetna jednostka przez wiele, wiele lat związana z wieloma modelami B M W, co znowu jest trochę problemem, tak? Mówimy o silniku, który był i w serii siedem, i w suwach, więc no troszkę nie przystoi, że teraz takim...
M K ma ten sam silnik.
Tak, tak, tak.
No ale pięćset sześćdziesiąt koni do dyspozycji kierowcy e, oddawał, rozpędzał się e, cztery i trzy dziesiąte sekundy do setki.
Z dzisiejszej perspektywy taki no, trochę właśnie tak można szybko przelecieć i zapomnieć, nie? Bo jakby ani z wyglądu nie była to generacja, która zapadała czymkolwiek w pamięci.
No nie starzała, nie zestarzała się z godnością, mogę tak o tym samochodzie powiedzieć.
Tak, tak.
E,
Chociaż Polak projektował, nie wiem czy wiesz.
no tak, tak, był, był jednym z zespołów w zespole pro-, projektantów.
Jacek, Jacek Fröhlich. Tak, tak, tak. Był po prostu okej. To był po prostu okej samochód, chociaż muszę przyznać, że też pamiętam z kolei M pięć tej generacji, taka była na koniec wersja trzysta sztuk, która nazywała się dreißig Jahre, taka limitowana edycja, która miała sześćset koni na tył.
Okej.
No to był jednak, to był samochód. To był rzeczywiście samochód, jeśli chodzi o takie właściwości dynamiczne, był naprawdę wybitny, bo z jednej strony już oferował wiele takich współczesnych jakby tych osiągnięć, które jakby dziś przyjmujemy, że w samochodach powinny być, wygód czy, czy osiągnięć technicznych, ale z drugiej strony też dawał takie z dzisiejszej perspektywy analogowe doświadczenie jazdy właśnie sześćsetkonnym, tylnonapędowym B M W, jeszcze z hydraulicznym układem wspomagania kierowniczego, więc rzeczywiście był to samochód bezpośredni, taki rasowy. No coś, co siłą rzeczy musiało się zmienić już <laughs> w następcy, no bo jednak ten poziom mocy, no jednak sześćset koni, żeby rzeczywiście można było skutecznie przenieść, to stało się to, co stać się musiało, to znaczy wprowadzono napęd na obie osie w następcy F dziewięćdziesiąt.
Tak. No i właśnie jesteśmy <clears throat> przy generacji numer sześć, czyli F dziewięćdziesiąt. Debiutuje w dwa tysiące siedemnastym roku. Znowu podwójnie doładowane V osiem, sześćset koni, napęd na cztery koła, ale cały czas możliwość jeżdżenia tak jak z tylnym napędem, dzięki tym ustawieniom, o których mówiliśmy.
Mm, tak.
<clears throat>
I znowu samochód, który miał być, że już M pięć się skończyła, że to już nie to, ponieważ no to już jest druga generacja z turbodoładowaniem, pierwsza z napędem na cztery koła. Niedawno też rozmawiałem z szefem B M W M, znaczy obecnym szefem, wtedy też szefem, on potem przez chwilę miał, miał inne role w koncernie B M W, Frank van Meel, który mówił, że on się bardzo obawiał tej generacji, debiutu tej generacji, że on już parę lat wcześniej wiedzieli, w co się pakują, też dawali sygnały jakby fanom, ca-, całemu rynkowi, że, że kolejna generacja będzie z napędem na cztery koła. To było bardzo źle przyjmowane. Mówiło się o tym, że M pięć się skończyła, no ale no jak widać znowu się nie skończyła, ponieważ znowu była sukcesem i myślę, że też była bazą dla powstania, to też była trochę nowość, że była bazą do powstania kolejnych coraz ostrzejszych wersji, była M pięć Competition, ale także była wersja C S.
C S sześćset trzydzieści sześć koni mechanicznych.
Mhm. sześćset sześćdziesiąt sześć koni i...
W ogóle w historii B M W M pięć, ale także innych modeli jak M trzy, było wiele takich momentów, w których mówiono, e, B M W M pięć się skończyło.
Tak, tak, tak.
I teraz też jest taki moment.
Tak, no właśnie, właśnie, tak.
Debi- właśnie w, w minionym roku zadebiutowała generacja numer siedem, G sześćdziesiąt i G sześćdziesiąt jeden, dlatego że też występuje jako kombi.
Mhm.
No i znowu możemy mówić o tym, że B M W M pięć, czy już może się skończyło.
No skończyło się, no ale no teraz to już na pewno się skończyło.
Wiecie, dlaczego, o czym mówimy. No, mamy benzynowe V osiem, ale mamy też silnik elektryczny, bo B M W M pięć jest hybrydą plug-in tylko nią.
Tak.
Nie można wybrać bez tego napędu. Jest też przy okazji najmocniejszym B M W M pięć w historii, bo siedemset dwadzieścia siedem koni,
siedemset dwadzieścia siedem koni i tysiąc newtonometrów. Tak. Więc absolutnie niewyobrażalne wartości, które myślę też znowu pokazują, to jest ciekawe, że M pięć jest tym samochodem, który wymyślił segment sportowych sedanów i też teraz musi go trochę wymyślać na nowo, bo ym, ono, znowu to jest kwestia, że jeżeli, cytat z poprzedniego odcinka, jeśli nie idziemy, znaczy jeśli stoimy w miejscu, no to się cofamy, tak? I w tym przypadku to znaczyłoby, że ulegamy konkurencji również ze strony takich no, nowych zagrożeń, jak na przykład Tesla, tak? Tesla jak weszła na rynek tam z tymi modelami, sedanami o jakiejś tam mocy, to tysiąc koni właściwie tam każda dowolna liczba, no co powinno zrobić w takim momencie B M W, prawda?
tysiąc konnymi, tak.
No i robi rzecz, no pewien kompromis, to znaczy z jednej strony zachowuje to benzynowe V osiem z poprzednika, ale z drugiej strony dodaje do tego no wię-, zdecydowanie więcej niż symboliczny wkład elektryczny, który razem wkłada się na samochód, który z jednej strony no ma do setki tam znowu pewnie jakieś teraz trzy i pół sekundy, nie?
trzy i pół sekundy. trzysta pięć na godzinę prędkość maksymalna.
No właśnie. Więc z jednej strony osiągi rzeczywiście godne absolutnego sportowca, ale z drugiej strony też przy akumulatorze o pojemności osiemnaście przecinek sześćdziesiąt kilowatogodziny, no to realnie da się tym samochodem przejechać jakieś sześćdziesiąt kilometrów na prądzie, nie?
No ale umówmy się, nie o ekologię w tej hybrydzie chodzi.
Tak, tak.
Ona ma jakby pomóc V osiem jeszcze szybciej, jeszcze bardziej dynamicznie rozpędzać ten samochód.
Tak.
Miałeś okazję jeździć tym autem, ja też miałem okazję jeździć tym autem.
Tak. Mm.
Jednej rzeczy, której mi brakuje w tym samochodzie, bo emocje są bardzo duże i ten samochód jakby jest pełnoprawnym członkiem rodziny M.
Mhm. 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 Mhm.
No brakuje mi dźwięku. Ta V osiem jest troszeczkę gdzieś tam ukryta.
Tak. Tak.
Samochód nie drze się tak, jak się tego spodziewasz, patrząc na niego.
Mhm. No.
W ten sposób powiem.
Yy, I z drugiej strony może w ogóle jechać bez dźwięku, nie? Co też jest niesamowite w momencie, jeśli...
Może jechać bez dźwięku, ale ma też możliwość odłączenia przedniej osi i w tym trybie tylnonapędowym.
Tak. Lata, lata bokami. Szczerze mówiąc, <laughs> bardzo ważna konsumencka porada, ale B M W M pięć przez cały czas lata bokami, przez cały czas zachowana jest ta funkcja y, wyłączenia przedniej osi z napędu, zrównania i uzyskania tego efektu tylno, tylnonapędowego M pięć i wtedy rzeczywiście on przez cały czas, jak to klasyczne M pięć, zasuwa tak jak powinien.
Tak. Przedniej osi.
W pewien sposób trzeba przyznać sukces, prawda? Myślę, że można...
Sukces i <clears throat> myślę, że jakby kończąc odcinek o B M W M pięć, możemy takiej sentencji się, e, e, parafrazować sentencję, spieszmy się kochać B M W M pięć, Bo ona szybko może odjechać. Zastanawiam się, <clears throat> czy następca G sześćdziesiąt będzie jeszcze miał szansę mieć silnik spalinowy jakikolwiek.
Mhm. No.
Być może to jest ostatnie B M W M pięć z V osiem, czy w ogóle z, z silnikiem spalinowym pod maską.
Mhm.
Więc jeżeli jeszcze nie odłożyliście na taki samochód, a o nim marzycie, to to jest chyba ten moment, w którym tak. trzeba by się pospieszyć.
No M trzy kolejna się mówi o tym, że będzie, znaczy nie tylko, ale będzie również elektryczna M trzy. No.
No, na pewno tak, tak, taka przyszłość czeka również B M W M pięć. Niemniej model ten jest wpisany na stałe w historię motoryzacji jako ten, który stworzył segment.
I przez cały czas jest na jego szczycie, można powiedzieć.
I przez, przez cały czas jest na jego szczycie i ten, który go z sukcesami rozwijał, zmieniając silniki dość odważnie, e, narażając się na to, że to jest koniec, już nikt nie kupi.
Tak. Tak. Tak.
Żadna z tych prognoz dziennikarzy, naszych kolegów się nie sprawdziła.
Mhm. <laughs> Myślę, że to jest taka w ogóle fajna lekcja, taka inspiracja, która pokazuje, że w momencie, kiedy ma się produkt, który jest ikoną, która, który jest no, w pewien sposób też obarczony takim silnym fanbase'em, zawsze trudno się zmienia, ale to pokazuje, że trzeba go zmieniać odważnie. Trzeba zrobić trzy kroki do przodu, nie tylko krok do przodu, trzeba zrobić trzy kroki do przodu, nawet jeśli niektórzy docenią to dopiero za rok, za pięć lat czy za dwadzieścia lat, tak jak my teraz w przypadku generacji E sześćdziesiąt, no to jednak to pokazuje, że ostatecznie ci ludzie wiedzieli, co robią, ale pod spodem tego wszystkiego też jest po prostu dobry produkt. To zawsze się broni w momencie, jeżeli to jest dobry produkt.
No i warto też dodać, że żaden z, żadna z generacji M nie była porażką, a była sukcesem.
Tak, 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 tak. I znowu jest dostępny jako kombi, to jeszcze też warto dodać.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Mówiłem, jest powrót do kombi. Tak. Słuchajcie, zapraszamy was do przejażdżki B M W M kolejnej, dowolnej generacji. Moją ulubioną jest jednak ta z V dziesięć.
No moja też, moja też, moja też.
Wyjątkowość silnika wygrywa.
Tak.
Jeśli nie ta z V dziesięć, to chciałbym posiadać E dwadzieścia osiem. Wiem, że jeździ się nią strasznie, ale bardzo mi się podoba wizualnie.
E sześćdziesiąt nawet przez chwilę myślałem sobie, że super by było do niego to zbierać i kupić, ale no potem zobaczymy, jak jeszcze jest koszt serwisu silnika V dziesięć, który ma swoje korzenie w Formule jeden. No właśnie.
Życzymy wam jeszcze cały czas z nowym rokiem pieniędzy na, co najmniej na serwisowanie silnika V dziesięć.
V dziesięć.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.